Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja bym troszeczkę w zasadzie w tym samym kierunku, w jakim pani poseł, tylko nieco bym zmienił na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustęp trzeci punkt piąty, żeby w ogóle nie głosować tego punktu, tylko przejść od razu do realizacji porządku dziennego bez głosowania. Z tym samym uzasadnieniem, tylko jeszcze bym dodał dwa punkty. Mianowicie tam jest taki bardzo sympatyczny zapis, że za udział w publicznych debatach odbiera się sędziemu pobory o dziesięć do dwudziestu procent, pozbawia statusu sędziego. No, ale proszę państwa, to jest za mało. No skąd ten minimalizm pisowski? Skąd ta łagodność? Trzeba, proponuję areszt, panowie, areszt. No przecież to jest prosta sprawa i to nie areszt domowy. Mój kolega Protasiewicz z łagodnością właściwą osobom młodym prosił, proponował areszt domowy, ale ja idę dalej, proszę państwa. Areszt, no można złagodzić, dać dłuższy spacer, dać dłuższy spacer, dać dodatkową grochówkę, ale generalnie chodzi przecież o to, żeby panowie sędziowie Zoll, Safjan, Rzepliński w przyszłości, żeby ci sędziowie nie, Stępień, żeby ci sędziowie nie mogli występować w mediach, a żeby głównie występował pan prokurator Piotrowicz. Także ja proponuję, wybitny zresztą, wybitny, zasłużony opozycjonista i bohater narodowy. I żeby swoimi intelektualnymi, z właściwą sobie precyzją i jasnością umysłu dzielił się pan przewodniczący Terlecki. No, osoba tak wybitna i tak zasłużona, ostatnio, że tak powiem, nieco się pogubił w swoich rozważaniach o ochronie życia, ale to się zdarza. Krótko mówiąc, panie marszałku, proponuję nie głosowanie tego punktu, tylko od razu przejść do realizacji porządku dziennego. Dziękuję bardzo za nieprzerywanie mi, nigdy tego panu nie zapomnę.
Proszę. Proszę bardzo. Ja traktuję głos.